Dzień dobry, z tej strony Rafał Sadow, witam Państwa bardzo serdecznie na porannym przeglądzie rynku. Sentyment na początku tygodnia nie należy do najlepszych, bowiem inwestorzy ponownie zwrócili uwagę na to, czego dokonał koronawirus, jeśli chodzi o gospodarkę światową. Jeśli chodzi o liczby, no to już liczba zgonów przewyższa poprzednią epidemię SARS w Chinach. Liczba zgonów dobija powoli do 1000, no i te dane ponownie zrodziły obawę na rynkach finansowych o globalne konsekwencje tej epidemii. Mimo niższego otwarcia rynków na początku tygodnia, skala przeceny pozostaje umiarkowana, bowiem widzimy, że po niskim otwarciu kontrakt terminowy na S&P zdołał wrócić w okolicy 3330 punktów. Jeśli popatrzymy na otwarcie rynków na starym kontynencie, no też tutaj ta presja nie jest jakoś przesadnie duża, mimo tego, że indeksy w trakcie sesji azjatyckiej prezentowały się głównie w czerwieni. Po części jest to zasługą działań Ludowego Banku Chin, który stara się jak może podejmować działania kompensujące negatywny wpływ na gospodarkę, na sentyment rynkowy koronawirusa. Ludowy Bank Chin zasila gospodarkę w płynność, no i to jest takie działanie, które na chwilę może poprawić sytuację. Oczywiście kwestią otwartą cały czas jest to, jak sytuacja będzie się prezentowała w dłuższym okresie, no i kiedy w końcu uda się opanować zagrożenie. Jeśli chodzi o sytuację na rynku walutowym, to dolar amerykański przez cały ubiegły tydzień mocno zyskiwał na wartości. Piątek lepsze od oczekiwań dane z amerykańskiego rynku pracy, wzrost zatrudnienia na poziomie 225 tysięcy, wzrost wynagrodzeń na poziomie 3,1% rok do roku. No to wszystko wsparło amerykańską walutę. W tym momencie notowania stabilizują się w okolicy 1,0950, no ale jeśli chodzi o euro-dolara, jesteśmy na najniższych poziomach od de facto końcówki września. Dolar mocno zyskiwał po lepszych od oczekiwań danych, nie tylko z rynku pracy, ale również wskaźników koniunktury gospodarczej, bowiem te poznaliśmy już chociażby przed tygodniem i to napędzało sentyment wobec amerykańskiej waluty. No, pytanie, Jaki przekaz jutro zapewni inwestorom Jerome Powell, który będzie przedstawiał półroczny raport na temat polityki monetarnej w dniu jutrzejszym przed Komisją do Spraw Usług Finansowych Izby Reprezentantów. W środę natomiast przed Komisją Bankową Senatu. No, najczęściej ten drugi dzień jest taką powtórką z rozrywki, szef Fed powtarza to samo, no ale pytanie, czy w dniu jutrzejszym zapewni rynkom podobny przekaz, jak to było chociażby po styczniowym posiedzeniu FOMC, kiedy wydźwięk był bardzo, ale to bardzo gołębi. Publikowano od tego czasu, tak jak sobie powiedzieliśmy, zaskakiwały in plus, no ale też Jerome Powell w styczniu dużą uwagę zwracał na temat niskich odczytów inflacji i tego, że utrzymująca się permanentnie inflacja poniżej celu, a dane za czwarty kwartał jeszcze rozczarowały in minus, no to jest wszystko problemem dla Fedu. I no pytanie, czy to jutrzejsze wystąpienie w większym stopniu skupiać się będzie na perspektywach inflacji, czy na lepszych danych i z tego też tytułu ma ono jak najbardziej przestrzeń do tego, żeby trochę namieszać, jeśli chodzi o notowanie amerykańskiej waluty, które prezentują się w ostatnich dniach świetnie. Jeśli chodzi o USD jen, tutaj cały czas pozostajemy poniżej 110 jenów za każdego dolara. No, w tym momencie ponownie inwestorzy na chwilę skupili się na zagrożeniach związanych z koronawirusem, tak jak to było kilkukrotnie, miało miejsce kilkukrotnie na przestrzeni ostatnich dni. No ale jeśli chodzi o USD jen, no wydaje się, że kluczowy w tym przypadku będzie sentyment rynkowy, no a jeśli chodzi o podejście inwestorów do rynku akcyjnego, no tutaj chyba nie należy upatrywać jakiegoś diametralnego zwrotu, a raczej utrzymania trendu wzrostowego, bowiem, tak jak powiedzieliśmy sobie, dane z amerykańskiej gospodarki są świetne. Bankierzy centralni cały czas utrzymują akomodacyjną politykę monetarną. No w tym momencie rynek skupia się na wynikach amerykańskich spółek, ale no tutaj one też prezentują się lepiej od oczekiwań, zatem te fundamenta, jakimi są dane spływające z gospodarki, jakim są wyniki spółek, no to cały czas pozostaje w jak najlepszej sytuacji, w jak najlepszej kondycji, no i z tego tytułu chyba na jakieś większe cofnięcie nie ma co liczyć, a za każdym razem to zagrożenie, ten pogorszenie sentymentu wywołane zagrożeniem związanym z koronawirusem prędzej czy później jest po prostu odreagowywane i tak też powinniśmy chyba odczytywać to, co dzieje się na początku tygodnia. Jeśli chodzi o dzisiejsze kalendarium, ono będzie raczej ubogie. O 10:30 poznamy tylko indeks Sentix, no ale on zwykle nie budzi większych emocji na rynku.
Jeśli chodzi o rynek surowcowy, w trakcie dzisiejszej sesji no WTI cały czas pozostaje blisko 50 dolarów za baryłkę. I jeśli chodzi natomiast o notowania złota, no tutaj widać wyraźnie utrzymanie tendencji wzrostowej i one stopniowo pną się w górę. Jak nie gołębia retoryka bankierów centralnych, to zagrożenia związane z koronawirusem, no i tutaj cały czas wszystko raczej sprzyja notowaniom złota niż przemawia za korektą poniżej 1550 dolarów za jedną uncję. Jeśli chodzi o rynek walutowy w dniu dzisiejszym, no to też powinniśmy zwrócić uwagę na notowania korony norweskiej, która bardzo mocno zyskuje po lepszych od oczekiwań danych dotyczących, znaczy po wyższych od oczekiwań danych dotyczących inflacji. W przypadku odczytu bazowego dynamika cen w styczniu osiągnęła aż poziom 2,9 wobec 1,8 w grudniu. To te dane były dużym pozytywnym, znaczy zaskoczeniem, jeśli chodzi o dynamikę cen i po trzech podwyżkach stóp procentowych przez Bank Norwegii w 2019 roku te wskaźniki powinny przemawiać jak najbardziej za utrzymaniem jastrzębiej retoryki. Oczywiście na styczniowe dane trzeba patrzeć pod kątem corocznych podwyżek cen. To jest najprawdopodobniej przyczyna tak wysokiego odczytu, no ale uwzględniając to, gdzie znajdują się notowania euronoka, iż niedawno znajdowały się na nowych ekstremach, to jak najbardziej dane powinny wspierać koronę norweską, bowiem jeśli chodzi o Bank Norwegii, no to jest jedyny bank, który może zapewniać inwestorom w 2020 roku jastrzębi przekaz i no, potencjalnie w tym momencie podwyżki stóp procentowych. Jeśli chodzi o złotego, na koniec euro PLN pozostaje na początku tygodnia blisko 4 zł 27 groszy. Po tych bardzo silnych ruchach sprzed tygodnia, kiedy wraz z innymi walutami z rynków wschodzących mocno zyskał na wartości. Ja bym generalnie ocenił kondycję polskiej waluty jako bardzo dobrą w kontekście tego, co dzieje się na rynku dolara. Mówiliśmy sobie, że amerykańska waluta bardzo mocno zyskiwała w ubiegłym tygodniu, podczas gdy ostatnie dni dla złotego należy rozstrzygnąć in plus i zaliczyć. Sentyment w piątek no też nie był jakiś przesadnie dobry, ale złoty tutaj sobie radzi w tym środowisku, no i w związku z tym chyba szanse na wzrost powyżej 4 zł 30 groszy no, nie są jakimś prawdopodobnym scenariuszem na obecną chwilę, bo polska waluta radzi sobie naprawdę bardzo dobrze, jak na globalny sentyment rynkowy, który bynajmniej no, nie jest sprzyjający. To wszystko, co przygotowałem dla Państwa na dziś. Bardzo serdecznie dziękuję i ze swojej strony zapraszam na jutrzejszy poranny przegląd rynku po godzinie 9. Do usłyszenia i pozdrawiam.